Z eksperymentem poszło coś nie tak, fabrykę opanowały tysiące Huggy. Cześć, ja jestem Przemek i dzisiaj za pomocą specjalnego moda sprawimy, że w fabryce Playtime pojawi się ponad 1000 Huggy Wuggich. Jaki jest efekt? Oglądaj odcinek do końca. Będzie to naprawdę kozacki odcinek, także już teraz zostaw suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę po więcej takich materiałów, bo czegoś takiego jeszcze nie widziałeś. Napisz także komentarz dotyczący odcinka, a będziesz miał szansę zdobyć 30 zł PSC. Musisz także zaobserwować mojego Insta, bo tam na story pojawią się jutro wszystkie wyniki. Link w opisie, zaobserwuj. Jedziemy z tym śledziem. Jestem mega ciekawy, jak to biuro będzie wyglądało całe w hagich łagich. Dobra, sprawdźmy to. Uwaga! 3, 2, 1. Haha! Co tutaj się stało? Ile ich tutaj jest? One są wszędzie! Nawet tutaj za biurkiem. Co się stało? One się wszystkie na nas patrzą, zobaczcie! Patrzcie na ich głowy, one się na nas gapią, jakby chciały nas pożreć. Co jest? Patrzcie, jak mu się głowa okręca. Co chłop robi? Tutaj też ich jest, oni są wszędzie. Matko, to wygląda tak creepy. Nawet tutaj sobie pracuje. Pracę biurową ma za biurkiem, jeden Huggy Wuggy pracę dostał. Dobra, my idziemy po grabpaka. A tutaj w security. Ja nie mogę. Widzowie, widzicie to, co tutaj się dzieje? W ogóle oni tutaj jakiś bałagan narobili. Zobaczcie, normalnie te wszystkie krzesła, one stały sobie tutaj kulturalnie przy monitorkach, a te hagi łagi wszystkie zrobiły bałagan tutaj. No nie wstyd wam wszystkim? Dobra, a tutaj coś czuję, że my wejdziemy do jednego wielkiego królestwa hagich łagich. Tak podejrzewam, że coś tutaj ten twórca moda dla mnie specjalnego przygotował. Uwaga! Co? Jak one na mnie patrzą? Nie, nie może być, jak to przekozacko wygląda. Widzowie, no za to musicie zostawić suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod tym filmem już teraz. Macie na to 6 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sub i łapka w górę, mam nadzieję, że zostawiona. I podziwiajmy, co tutaj się dzieje. Hagi łagi na hagi łagi. Tego jeszcze nie grali. Popatrzcie, co się dzieje tu dookoła nas. Ile ich tu jest? Ja się tutaj boję przebywać, dlatego czym prędzej zróbmy ten prąd. Dajcie mi ten klucz. Dzięki jeden z tysiąca hagich łagich, dziękuję za klucz. Okej, tutaj na razie widzę bezpieczną strefę. Hagich łagich nie ma. Nie ma, ale boję się naprawdę otwierać te drzwi, bo już wiem, co mnie tam czeka. Miliony hagich Łagich, no oczywiście, tak jak podejrzewałem. Siemanko, każdemu z was normalnie podam rękę, patrzcie no, siemanko, tak na powitanie tutaj przychodzę w gości do was, no, wy tutaj jesteście gospodarzami, no to ja każdego z was przywitam i nawet przy Kissy Missy są Huggy Wuggy, no nieźle, no nieźle, a ja tutaj witam, cześć, cześć, miło mi was widzieć. Jak się patrzą, patrzcie, one kiwają w rytm muzyki, ta-la-la-la, ta-la-la-la. Dobra, bierzemy ten prąd. Ja już się boję, co się tutaj stanie, bo tu był Huggy Wuggy na Huggym Wuggym i on sobie po prostu tutaj zleciał sobie z Huggy'ego Wuggy'ego. Ja aż się boję tutaj spojrzeć. Uwaga, powolutku będę robił. Jak to przekomicznie po prostu wygląda, naprawdę. Ten mod to jest czyste złoto. Jeszcze przy żadnym modzie tutaj się tak nie uśmiałem, jak w tym przypadku, no. No niech mi ktoś nie powie, że to nie jest śmieszne. Patrzcie, jak on się kręci, skubaniec. Dobra, na jolo lecimy do kolejnego pomieszczenia i no oczywiście, witam was bardzo serdecznie tutaj. Oj, tutaj jest Huggy Wuggy i tam jest Huggy Wuggy. O matko, ja już widzę, że jest was tu dużo. Naprawdę ogrom Huggy Wuggich. No ten mod jest niesamowity, widzowie. Naprawdę, jak ja mam tutaj szukać teraz bezpieczników, kiedy wy mi przeszkadzacie? Dobra, chyba mam je wszystkie. Tak, 4 bezpieczniczki, jedzie łapa, <laughs> jak to tutaj one są, patrzcie, na każdym tym wyciągu. Totalnie, ten mod zrobił mi dzień, tak samo jak mam nadzieję, że wam ten odcinek zrobił dzień, widzowie, bo to wszystko dla was, naprawdę. Ale dobra, ja was, moje drogie Huggy Wuggy, się już opuszczam i lecę dalej do Wenta. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobisz. Jest czysto, nie ma Huggy'ego Wuggy'ego, ale tu już jest, jak się wykręcił do mnie fikołka chłop strzela normalnie chyba. I szybko podłączam. A tutaj co mnie czeka? Czy ten went będzie spokojny, czy też mam tutaj oczekiwać Huggy'ego Wuggy'ego? Jestem mega ciekawy, co tutaj dla mnie jest przygotowane. O, ja już widzę, widzicie go? <laughs> Tam wystaje ręka Huggy'ego Wuggy'ego. Tu też jest! I tu! Nie! Zostaw mnie! Nie. Boże, aż mnie ciarki przeszły. One są dosłownie w każdym zakamarku. Nie! Ja nawet nie wyobrażam sobie, co tam jest. Po prostu spojrzę. <laughs> Ja już widzę, że co?
Że co? Że co? I ile was tutaj jest? Armia klonów. No inaczej tego nazwać po prostu nie można. Matko, przestańcie się na mnie tak patrzeć, że wam coś powiedziałem. Dzień dobry, no cóż za zaskoczenie, Huggy Wuggy, no. Nikt by się tego nie spodziewał. Czy pozwolicie mi, drogie Hagisie, odpalić tutaj tę fabrykę i wyprodukować maskotkę pierwszą od 30 lat? No oczywiście, bo wy jesteście tacy milutcy, może my się zaprzyjaźnimy, co? Cześć, Przemek jestem. No podaj, podaj łapę, cześć, Przemek jestem. No cóż, no idziemy po tamtego Hagiego Łagiego, no bo jeden w tą czy w tamtą to w sumie żadna różnica. Ja to jestem ciekawy, jak ten prawdziwy Huggy Wuggy zareaguje na tą armię swoich klonów. Nic tu się nie stanie. O, zatrzymałeś się! A, taki jesteś cwaniak, patrz! Armia twoich klonów cię powstrzymała! A może wy jesteście dobrzy, może wy chcecie mi pomóc? Chociaż jak tak na was patrzę z bliska na wasze zęby, to raczej nie. Dobra, ciekawe, czy tutaj w tym wencie, tym jakby najważniejszym wencie w całej grze, będzie tylko jeden Huggy Wuggy, czy też czeka nas jakaś niespodzianka? Okej, tutaj jak zawsze jesteś ty. Ale tu... Nie, nie, nie mówcie, ja nie chcę. Nie, proszę nie. Nie, dwóch Huggy... Nie! Huggy Wuggy. I tu Huggy Wuggy. Proszę, dajcie mi już spokój. Tutaj też, matko, jak to wygląda creepy. Tam widzę, że już też oczywiście czeka na mnie. Ale ja tutaj czmychnę sobie. O nie, tu już jest Huggy Wuggy, dwóch podwójne Huggy Wuggy. Matko, Huggy Wuggy, co tu się... O, co? Huggy, łapcie go, łapcie go, pozostałe Hagusie, no co? Nie uratowaliście swojego klona? Tyle was tutaj jest i żaden mu nie pomoże? Chcecie przejąć po nim władzę pewnie, tak? Mam was. <laughs> Oczywiście sobie żartuję tutaj. Powtórzę po raz kolejny, no. Niesamowicie to wygląda. Wszędzie jesteście. Nawet gdzieś tam nisko są, patrzcie. Dobra, to w takim układzie wchodzimy do Poppy. Tu jest na razie miłe zaskoczenie. No nikt nas tutaj nie pilnuje. Nie ma tutaj żadnego Hagiego Łagiego. Przynajmniej na razie. Na razie żadnego nie ma. I czuję się względnie bezpiecznie. Ale tu są nasi dobrzy ziomale, no. Siemanko, siemanko, a jak? Wy to widzicie? Wielka armia Hagich Łagich broni dostępu do Poppy. I to tak broni, że ja nawet tu wejść nie mogę. Tak naprawdę nie mogę wejść. Ale moja łapa dosięgnie. I uwaga, Huggy Wuggy, jesteście przechytrzone. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wpadajcie na mojego Insta, PrzemoPBG. No i mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Siemanko!
Aż 100 widzów z naszego Discorda będzie rywalizowało w wyścigu.